Mm, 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 mm. Zakochany jestem w wolności, mm, którą wywalczyłem swymi rękami. Muszę bronić swej godności, mm, bo inaczej wejdą w me życie buciorami. Mm, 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 mm. Zakochany jestem w wolności, najpiękniejsza to rzecz na świecie, być godnym swej niezależności, ale wy w ogóle o tym nie wiecie. Zakochany jestem w wolności, nie jednemu ona nie pasuje, szkodzą oni mej suwerenności, ale rękę wroga gwoździem przykuje. Mm. Mm. Zakochany jestem w wolności, nie pozwolę nikomu jej odebrać, kiedy ona w sercu zagości. Nie trzeba u innych o atencję żebrać. Mm. Mm. Zakochany jestem w wolności, szanuję ją, gdyż dla każdego jest ważna. Ona daje mi tyle radości z własnych świetnych, udanych działań. Mm, mm. Mm. Zakochany jestem w wolności, co stawia umarłych na nogi, daje ci poczucie ważności, chociaż budzi poczucie trwogi. Mm. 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 Mm, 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 mm. Zakochany jestem w wolności, mam ją dzięki ciężkiej pracy, dzięki specyficznej mej buntowniczości, me dzieła kultury masz na tacy. Mm, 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 mm. Mm, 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 mm. Mm, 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 mm.